Cześć, nazywam się Paweł Duda i dzisiaj pokażę Ci, jak pobrać i zainstalować wtyczkę Fast Micro Pay na swoim blogu na WordPressie. Na stronie głównej Fast Micro Pay znajduje się przycisk Pobierz demo, więc klikasz Pobierz demo i w tym momencie możesz pobrać wtyczkę Fast Micro Pay na dysk swojego komputera. Następnie udaj się do kokpitu swojego bloga. Wtyczkę Fast Micro Pay pokażę Ci, jak zainstalować na stronie internetowej projekt marketing kropka p l, a więc jestem już zalogowany do tej strony, do kokpitu WordPressa i przechodzę do zakładki wtyczki, dodaj nową, wyślij na serwer, wybieram plik i wybieram właśnie wtyczkę Fast Micro Pay, którą pobrałem przed chwilą ze strony internetowej fast micro pay kropka p l, a więc plik nazywa się fast micro pay kropka zip. Klikam przycisk zainstaluj teraz i klikam przycisk włącz wtyczkę. W tym momencie wtyczka Fast Micro Pay została włączona. Aby przejść do ustawień wtyczki, musisz przejść do ustawienia mikropłatności. I tutaj tak naprawdę musisz wygenerować sobie licencję. Możesz wygenerować licencję testową, klikając w ten przycisk wygeneruj licencję testową i wówczas będziesz mógł przetestować sobie tą wtyczkę za darmo przez okres trzech dni. A więc klikam przycisk wygeneruj licencję testową i w tym momencie zobacz, dzisiaj jest drugiego czerwca, licencja wygaśnie piątego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku, a więc ta licencja jest aktywna przez trzy dni. Jeżeli przetestujesz tą wtyczkę i uznasz, że jest przydatna i chciałbyś ją użytkować na swojej stronie, wówczas należy udać się na stronę wtyczki Fast Micro Pay, przejść do zakładki licencję i wybrać odpowiednią licencję i dokonać oczywiście zakupu. Po dokonaniu zakupu skontaktujemy się z Tobą i poprosimy o adres strony internetowej, o adres domeny, gdzie mamy wygenerować licencję trwałą. I wówczas tutaj, przechodząc do zakładki licencja, będziesz mógł wkleić ten trwały klucz licencji wtyczki Fast Micro Pay i użytkować tą wtyczkę.